Cześć! Święta tuż, tuż, dlatego dzisiejszy odcinek spędzimy w kuchni. Zaprosiłyśmy także specjalnego gościa, którego już tutaj widzicie. A to dlatego, że dużo słyszałyśmy na temat gotowania, że jest przepyszne i że w święta wszyscy się zajadają potrawami, które wychodzą spod tych właśnie rąk.
Tak, ale oprócz gotowania postaramy się jeszcze dzisiaj obalić mit, że teściowa i synowa w kuchni nigdy się nie zgodzą. Bo w tym momencie przedstawiam Wam moją ukochaną teściową, panią Wandzię.
Dziękuję ślicznie. <laughs> Dziękuję za zaproszenie, że mnie zaprosiła Monika i moja Madzia też synowa.
Cała przyjemność po naszej stronie.
Tak, bardzo mi miło. Także z przyjemnością dzisiaj ugotujemy bardzo dobre wigilijne gołąbki, kutie i kompocik. Zapraszam na
Świetny zestaw.
Brzmi smacznie.
przygotowanie.
Zaczynamy.
Myślę, że będzie wszystkim smakować, także pokażę z przyjemnością.
Słuchajcie, ja może nie jestem specjalistą, ale chyba najbardziej czasochłonne i pracochłonne będą gołąbki, więc od nich zaczniemy. Mamo, co będzie potrzebne?
To będzie potrzebna duża kapusta, jak największa, bo zależy nam na dużych liściach. Kilogram ziemniaczków, pół kilograma kaszy jęczmiennej, dobrze by była gruba, nie średnia, bo za drobna. Znaczy 4 cebulki, troszkę oliwy, pieprzu i soli. No tak, żeby było szybciej, rozdzielimy sobie pracę. Monia, obierzesz ziemniaczki i oczywiście one będą starte później, tak?
Dobra. Ok, czyli obieramy i ścieramy.
Obierane, najpierw obieramy. Madziu, ugotujesz kaszę i obierzesz cebulkę, pokroisz kosteczkę. Ja idę zaparzyć tą kapustę.
Ja oczywiście dostałam najgorsze zadanie, jak zwykle, to, od którego najbardziej nienawidzę i wszystko płynie i po prostu czuję się, jakbym oglądała Titanica pierwszy raz.
Dobra, ja mam ziemniaki, teraz je umyję i za chwilę będę musiała ucierać, nie?
Tak, no w sumie też nie masz kolorowo. <laughs>
Obrane, umyte, teraz biorę się za ucieranie, także Madzia, nie martw się, ty nie lubisz kroić cebuli, ja nie przepadam za ucieraniem, ale <laughs> czego się nie robi dla takiej dobrej potrawy.
Tak, teraz mamy gotowe produkty wszystkie. Mamy kapustkę, ziemniaczki utarte, kasza ugotowana i cebulka. Do utartych ziemniaczków dokładamy kaszę i to musi być gorąca.
Nie wiem, Madzia, jak ty, ale ja robię się głodna.
Tak, a nie, my tak patrzymy.
Pachnie!
<laughs> My patrzymy jak takie małpki.
Bardzo ładnie pachnie kaszka. Zamieszamy leciutko, żeby nam się skleiła. Ważne, żeby była gorąca kasza. Monia, możesz tu włożyć cebulkę.
Cebulkę.
Tak.
Cebulka podsmażona oczywiście.
Podsmażona, zeszklona bardzo ładnie na oliwce.
Pachnie pięknie, tu w ogóle mięso nie jest potrzebne.
Nie, bez mięsa. Oczywiście, tylko używamy sól i pieprz. Sól dajemy tak, ja zawsze mówię na oko i zawsze mi wychodzi to na oko.
Na które? Na lewe czy na prawe? <laughs>
<laughs> Jak to woli każda według swojego uznania, może dać więcej pieprzu, mniej. Ja daję tak, żeby wszyscy mogli spróbować, nie było za mocne.
A można spróbować tego farszu, nie? Jak zamieszam i sobie zobaczę.
Można. Ja zazwyczaj nie próbuję i zawsze mi wychodzi dobrze.
Doświadczenie robi swoje.
No ale jak się robi 20. raz, a jak się robi pierwszy.
Trzeba próbować.
Możesz, Madziu, spróbować.
I ocenić.
Proszę sobie wziąć czystą łyżeczkę i spróbować.
Mhm.
I tylko dobrze wymieszać. Góra, dół, góra, dół i zobaczcie. O, jak ładnie. Monia, zobacz, jak ładnie to wygląda zamieszane.
Monia chętna?
Mhm.
Próbujcie, Madziu.
Wiesz co? Ja tam ufam tutaj.
Ja naprawdę nie próbuję.
A ja też ufam, ale jestem głodna.
Bo ja sama zazwyczaj robię na oko, dlatego, nie?
Tak.
Ale przepis, no to przepis. Biorę talerzyki, będziemy się uczyć
Ja, Madzia, słone? Może być.
Bardzo dobre.
ładnie zawijać prawidłowo.
Dobrze. No, zaczynamy nakładać farsz do liścia. Dużego listka. Troszeczkę się nam tu rozlatuje. Proszę, zobaczcie, dziewczynki. Tak, tak. I to już jest jeden.
Nie wygląda trudno.
Nie wygląda prosty jogurt.
Ha, poszedł na moje konto.
Tak.
Patrzcie, jakiego zrobiłam. <laughs>
<laughs> Nakładamy następnego. Proszę, Moniu.
To co, Monia?
Działamy, działamy.
Madziu.
To mama decyduje, komu lepiej wychodzą.
O nie, ja się nie
Dobrze, dobrze.
<laughs> Żartuję.
bawię w żadne tutaj konkursy.
Ja będę wam pomagała.
One mają smakować.
Podglądujcie.
Chociaż wyglądać też muszą trochę, nie?
Tak.
Proszę tu podglądać do mnie taką łyżkę porządną.
Taką łyżkę, taką porządną.
Nie żałuj, Madzia. O, do tego listka to ci wystarczy.
Dobra.
Tak, tak.
Nie żałuj, Madzia, nie żałuj, bo Archie będzie próbował.
Będzie na pewno.
On lubi bardzo te gołąbki.
On to lubi. Tak. Zakładamy. Bardzo ładnie żeście sobie poradziły, moje dziewczynki. Elegancko, bardzo pięknie. Nie spodziewałam się po was. Na sam spód damy troszeczkę oliwki.
Bo teraz układamy już żaroodpornym.
Układam do żaroodpornego, tak. Madziu, powiedz, przypomnij mi, bo to ja już wszystko wiem i mi trudno potłumaczyć.
Tak.
Do tego tłumaczenia to nie za bardzo. Bardzo ładnie. Możecie układać, Madziu.
Tak ciasno układamy, żeby tak były...
Tak, ciasno układamy. Monia tak samo swoje układaj. Takie ładne, żeś porobiła, niech się tutaj
Mhm.
Ojejku, tyle pochwał, ja nie wiem po prostu.
zmieszczą się. Tak. No.
Ja się zaraz tu nie zmieszczę w kadrze. <laughs>
I z boku też.
Mieści się. Tak, z boku też, o.
Ostatni.
Tak. I zobaczcie, taki jest żaroodporny.
Idealnie.
Idealnie.
Jakbyśmy wyliczyły.
Tak, teraz jeszcze na wierzch ciut oliwką.
A nie wyliczyłyśmy. <laughs>
O tak, bo to tak, żeby było ładnie szklisto. I nakrywamy jeszcze liśćmi. Słuchajcie, jak te liście się upieką w piekarniku, włożymy do piekarnika i będą bardzo takie ciemne po 2 godzinach, wtedy wyłączymy i już będą na pewno na 100% gołąbki. Muszą być te liście, jak ja mówię, lekko przypieczone. Tak zakrywamy, żeby żaden nam nie wychodził na zewnątrz. Słuchajcie, i teraz tylko zalewamy zwykłą, najzwyklejszą wodą.
Dużo tej wody?
W dużo w nie. Tu jest tak gdzieś tyle, zobaczcie tutaj do połowy tego pojemnika.
Żeby te przestrzenie troszkę.
Tak, do połowy tego pojemnika, do połowy tego żaroodpornego, żeby była woda. Nie więcej, bo później będzie nam kipieć w tym.
To co, wędrujemy do piekarnika.
Możemy iść zanieść już do piekarnika.
Idziemy.
Spisałyście się bardzo ładnie. Idziemy.
Gołąbki już się pieką, zostawiamy je na mniej więcej 2 godziny w piekarniku, co jakiś czas będziemy sprawdzać, ale w międzyczasie bierzemy się za drugą potrawę.
Tą potrawą to jest kutia. Oczywiście do kuti potrzebujemy pół kilograma pszenicy, takiej łuskanej na kutię, 200 gram maku mielonego, albo można sobie samemu zmielić, można kupić już gotowy, zmielony, 100% jego jest. Miód naturalny oczywiście, orzechy włoskie, no tak mniej więcej 100 gram, cukier do posłodzenia naszej wody, morelki suszone też 100 gram, możemy dołożyć sobie ananaska 100 gram, rodzynki, płatki migdałowe i skórka pomarańczy. Pszenicę na kutię musimy zalać wcześniej wodą i zaparzyć, gotować z 20 z pół godziny.
Mhm.
Oczywiście gorącą wodą zaparzamy mak i gorącą wodą zaparzamy rodzynki.
Czyli muszę to zalać wrzątkiem, to i to.
Wrzątkiem, go tak wrzątkiem i niech się...
Mhm. I jak długo?
Też mak może tyle samo być zaparzony w gorącej wodzie stać, co kutia.
Czyli...
Zaparzyć tylko gorącą wodą, odstawić, nic nie robić.
Czyli ta pszenica w tym czasie nabierze tej wody, napęcznieje i będzie się szybciej gotować.
Napęcznieje, ugotuje się i tak. Ona będzie się teraz gotowała też bardzo krótko, bo już jest zaparzona wcześniej, tak, zalana wcześniej
Mhm. Czyli ty zaparzasz, a my
Dobra.
Tak, my gotujemy, idziemy gotować.
gotujemy.
W czasie, kiedy się gotuje nam pszenica na kutię, dziewczyny, możecie teraz tak pokroić morelki na mniejsze kawałki takie, Madziu, na 4, na 6.
Mhm.
Monia, a dla Ciebie mam takie zajęcie, żebyś troszeczkę podusiła, powałkowała orzechy.
Powałkowała. Orzechów też tak garść, czy całą miseczkę?
Orzechów nie będziemy żałować. 100 gram może być śmiało, naprawdę na pół kilograma pszenicy 100 gram orzechów to nie będzie za dużo.
100.
No co do kuti? Potrzebujemy przegotowaną wodę, mniej więcej pół litra i ją osłodzimy. Na pół litra wody damy 3 łyżki cukru. Następnie uzupełnimy słodkość miodem. I teraz tak, do tej osłodzonej wody wykładamy całą pszeniczkę. Dokładamy teraz maczek z wodą, ze wszystkim.
Z wodą?
To jest bardzo dobra woda z maku, także nie odcedzamy.
Czyli wszystko, wszystko to wlewamy do tej.
Wszystko razem mieszamy, tak. Po paru godzinach pszeniczka jeszcze nabierze tej wody i zrobi się gęściejsza. Teraz tak, dokładamy do tego po kolei wszystkie składniki. Na sam koniec będziemy dosładzać miodem. Tak, lejemy tak mniej więcej, ja wszystko mówię, robię na oko. Każdy widzi według swojego uznania. Mieszamy. Zaraz będziecie próbowały. Monia, bierz łyżkę i Madzia i powiecie mi, czy dla Was jest za mało słodka, czy jeszcze dosłodzimy miodem.
Mhm.
Jak na moje oko, to już dla mnie by była w sam raz.
Mhm.
Madzia, nie może być za słodka, no bo jak za słodka naprawdę to nie dobra.
Ale dobre to jest. No.
Więcej nie trzeba.
Już jest gotowa do jedzenia, możemy już wszyscy spożywać. <laughs> Nie czekać na Wigilię.
Super. Słuchajcie, nasze gołąbeczki nadal w piekarniku, chyba jeszcze godzinka im została. Tak, kutia odstawiona. I ostatnia rzecz, którą na dzisiaj zaplanowałyśmy, to wigilijny, u nas w domu co Wigilię podawany kompot z suszu.
Do kompociku suszu potrzebujemy gruszeczki suszone, śliwki suszone, niewędzone i jabłuszka. I słodzimy oczywiście miodzikiem. Wychodzi.
A dlaczego nie mogą być wędzone?
Nie mogą, bo smak będzie bardzo niedobry smak kompotu.
Już zostałam poinstruowana przez mamę, że do gotującej się wody wrzucamy suszone owoce i tak z pół godzinki gotujemy.
Pół godzinki na wolnym ogniu. No i dobrze, kompocik mamy już gotowany, gotował się pół godzinki. Możemy go zlać do dzbanka.
Jest.
No, jest.
Resztę dolejemy za chwilę, ale już go widać tak ładnie.
Dolejemy. Aromat jest przepyszny.
To co, dosładzamy miodzikiem.
Do smaku.
Miodzikiem. Ale taką dobrą łyżkę. Jak będzie mało, to dosłodzimy, żeby nie był za słodki.
W sam raz.
Super.
Idealny.
Nie potrzeba więcej cukru, ani żadnego miodu, nic.
Czyli mamy kutię, mamy kompocik, możemy wyciągać gołąbki.
Gorący.
Tak.
Będziemy wyciągać gołąbki. Super. Otóż mamy gotowe gołąbki. Proszę zobaczyć, w jakiej postaci się ładnie nam upiekły.
Tak ma wyglądać, ma być takie.
Tak, takie mają być, bo to są liście właśnie, które były na samym wierzchu, się mają spalić. Tak jak widzicie Państwo. To wszystko ściągamy. Nie, to już jest gołąbek, troszeczkę nam się przypiekł, ale o taki ładny w takiej postaci. No i oczywiście w takiej postaci nie podajemy tych gołąbków. Zaraz pokażę, w jakiej postaci zjadamy te gołąbki. Gołąbki wystygły, przechodzimy do podania. Proszę zerknąć oczkiem. Kroimy w takie plastry. Rozgrzewamy patelnię. Na rozgrzaną oliwkę układamy. Aby możemy tak złożyć. Proszę zobaczyć, bardzo szybko i bez się to zrobi. O, układamy w stronę patelki, by się ładnie smażyły. No i na wierzch obsypujemy cebulką.
I to razem podsmażamy.
Razem podsmażamy. Już mamy gołąbki ładnie zarumienione, możemy ściągać na talerzyk. Proszę zobaczyć, ładnie cebulka i gołąbki.
Mhm. Pachną ekstra.
No, pachnie, zapach jest.
Wyglądają też fajnie.
Mhm. Tak, znaczy inaczej.
Ale jeszcze lepiej smakują <laughs> niż wyglądają.
Czy w ogóle to jakby ktoś mi powiedział wcześniej, że to są gołąbki, to bym nie powiedziała, że to są gołąbki.
Dzisiejsze propozycje już są gotowe.
Mhm.
Najfajniejsze w nich, oprócz oczywiście aromatu i zapachu, jest to, <laughs> że można je przygotować dzień wcześniej, nie w samą Wigilię, tylko dzień przed.
Dokładnie.
One sobie przez noc dojdą, nabiorą smaku i później tylko przed samą kolacją zostaną odgrzane i podane. My się nie zmęczymy, będziemy mieć więcej radości z przygotowań i jeszcze zdążymy zarazić tą pasją innych, myślę, bo mniej przygotowania w Wigilię, tym lepiej.
Tak. Dokładnie. Ja już jestem zarażona. Nauczyłyśmy się z Monią dzisiaj super rzeczy, na pewno je wykorzystamy w tym roku. I za to chciałyśmy bardzo podziękować naszej ekspertce dzisiejszej.
Bardzo, bardzo <laughs> dziękujemy, super.
Brawo! Tak. <laughs> A Was chciałyśmy zapytać, czy podobał Wam się odcinek w takim stylu i może chcielibyście, żebyśmy częściej zapraszali ekspertów lub ekspertki w jakimś temacie. Dajcie znać w komentarzach.
Madzia, a może po prostu jeszcze z teściową kiedyś nagrasz odcinek?
No, czy eksperta Już mamy zaklepanego, tak?
Byłoby nam bardzo miło. Mnie na pewno.
To już jest koniec. <laughs> Nie ma innych. Także dajcie znać, co sądzicie.
Ja bardzo dziękuję Monice i Madzi za współpracę. Bardzo mi się fajnie z Wami pracowało. I co, życzę smacznego i zdrowych, radosnych świąt. Dziękuję. Pa, pa.